www.kochamrawe.pl. Rozpoczynamy akcję, podczas której znani mieszkańcy Rawy Mazowieckiej czytają fragmenty swoich ulubionych książek. Wojciech Kubicki czyta fragment opowiadania Marka Hłaski Pierwszy krok w chmurach.
W sobotę centrum miasta wygląda tak samo jak w każdy inny dzień tygodnia. Jest tylko więcej pijanych w knajpach i barach, autobusach i bramach. Wszędzie unosi się zapach przetrawionego alkoholu. W sobotę miasto traci swoją pracowitą twarz. W sobotę miasto ma pijaną mordę. Natomiast w centrum miasta w sobotę nie ma ludzi, którzy lubią obserwować życie. Stać w bramach, włóczyć się po ulicach, siedzieć na ławce w parku godzinami i tylko po to, aby za lat 20 móc sobie przypomnieć, że tego to a tego dnia widziało się mniej lub bardziej dziwny traf życiowy. Tak jak wysłańcy chadzają jeszcze podczas okupacji w czerwonych czapkach, tak jak handlujący suchym piaskiem, jak podwórzowi śpiewacy o przepitych tenorach, centrum miasta wymarli obecnie obiektywni obserwatorzy życia. Obserwatorów można spotkać jedynie na przedmieściu. Życie przedmieścia zawsze było i jest bardziej zagęszczone. Na przedmieściu w każdą sobotę, kiedy jest pogoda, ludzie wynoszą krzesła przed domy, odwracają się tyłem i usiadłszy okrakiem obserwują życie. Upór obserwatorów nosi czasem znamiona generalnego obłędu. Czasem siedzą w ten sposób przez całe życie i nie widzą nic prócz twarzy obserwatora z przeciwka. Potem umierają z głębokim żalem do świata, z przekonaniem o jego szarzyźnie i nudzie, gdyż rzadko kiedy przyjdzie im na myśl, że można podnieść się i pójść na sąsiednią ulicę. Obserwatorzy życia na starość stają się niespokojni, miotają się, patrzą na zegarki. Jest to jeden ze śmiesznych nawyków starych ludzi. Pragną ratować czas. W pewnym okresie chciwość życia i wrażeń staje się u nich silniejsza niż u dwudziestolatków. Dużo gadają, dużo myślą, uczucia ich są dzikie i tępe zarazem. Potem gasną szybko i spokojnie. Umierając, wmawiają wszystkim, że żyli szeroko. Impotenci chwalą się sukcesami u kobiet, tchórze bohaterstwem, kretyni mądrością życia. Pan Gienek, z zawodu malarz pokojowy, od 40 lat mieszkał na Marymoncie i od tyluż lat obserwował życie swej dzielnicy. Owej soboty pan Gienek także siedział przed swoim domem w ogródku i bezmyślnie patrzył w ulicę. Od czasu do czasu spluwał i oblizywał spieczone wargi. Wygasający dzień był upalny i dręczący. Pan Gienek był rozdrażniony. Nie zdarzyło się nic ciekawego w dniu dzisiejszym, nikt nie złamał ręki, nikt nikogo nie pobił i pana Gienko ssało uczucie pustki i nudy.
Kopnął psa, który nawinął mu się pod nogę i ponuro ziewając patrzył na ulicę. Była pusta. Przejeżdżające z rzadka samochody podnosiły tumany rozparzonego piasku. Kiedy stracił już całą nadzieję na ujrzenie kawałka życia, uczuł, że ktoś trąca go w ramię. Podniósł oczy i zobaczył swego sąsiada, Maliszewskiego. Chodź pan, powiedział Maliszewski. Gdzie? Niedaleko. Po co? Chcesz pan coś zobaczyć? Powiedział Maliszewski. Był to niski człowiek, dobrodusznej twarzy i chytrych oczkach. Ruchy jego, mimo pozornej ociężałości, były szybkie i zwinne jak ruchy młodego kota. Co jest? Zapytał pan Gienek. Ziewnął, był zmęczony upałem. Chłopak? Powiedział Maliszewski. I co z tego? Satyra, powiedział Maliszewski. On jest z dziewczyną. Już pan rozumiesz? Jasne, rzekł pan Gienek. Podniósł się. W serce jego wstąpiła nadzieja. Zapytał z ożywieniem. Ładna? I ładna, i młoda, rzekł Maliszewski. Mówię panu, dobra robota tam chodzi. Nagle zniecierpliwił się. Idziesz pan czy nie? Zapytał. Nic z tego nie będzie, powiedział pan Gienek. Zanim my tam dojdziemy, to oni skończą. Mówię panu, że nic z tego nie będzie. Oni nie mają po 50, tak jak pan, powiedział Maliszewski. Mogą bardzo długo bawić się w ten sposób. Jak ja byłem młody, to też mogłem się w ten sposób bawić godzinami. Naprawdę tak było. Wstąpimy po mojego szwagra i podskoczymy tam. Chce pan? On już wrócił z roboty i chętnie pójdzie z nami. O, patrz pan, już idzie. Rzeczywiście ulicą szedł młody, tęgi mężczyzna. Rękawy koszuli miał podwinięte, w zębach trzymał trawkę. Oczy jego były senne i drwiące. Powieki ciężkie. Heniek, zawołał Maliszewski, pozwól tu na chwilkę. Heniek zbliżył się i oparł o płot. Czoło jego było mokre od potu. Cześć, powiedział. Co u pana, panie Gienku? Heniek, powiedział Maliszewski, chodź z nami. Gorąco, powiedział Heniek, oblizał wargi i westchnął. Nie ma czym oddychać. Taki upał nawet świętemu by nie stanął. Gdzie chcecie skoczyć? Byłem na działce, rzekł Maliszewski. Widziałem chłopaka z dziewczyną. Szmata? Zapytał Heniek. Wypluł trawkę, potem zerwał nową i przegryzł ją mocnymi zębami. Skąd? Powiedział Maliszewski. Mówię ci, młoda i ładna. Możemy podskoczyć, powiedział Heniek. Ty mnie znasz, ja lubię popatrzeć na życie. Jeśli dziewczyna będzie brzydka, zwrócił się do Maliszewskiego, to ty coś dzisiaj postawisz.
Ruszyli i szli szybko wśród działkowych ogródków. Ludzie przychodzili tu po pracy, aby doglądać swych kartofli, pomidorów i marchwi. Teraz jednak było pusto. Parny, drętwy dzień zmęczył wszystkich. Ludzie siedzieli w domu. Duszno, powiedział Heniek. Ja nic nie mogę robić w taki dzień. Głowa mnie boli cały czas. Tamtym też chyba gorąco, powiedział pan Gienek. Myślę, rzekł Maliszewski. My ich ochłodzimy, tak, Heniek? W zeszłym roku, powiedział Heniek, tutaj też przychodził taki jeden gość z dziewczyną. Całe lato tu przychodzili. I co? Nic, pewnie nie mieli mieszkania. Pobrali się? Zapytał z wysiłkiem Gienek. Marzył o szklance zimnego, gorzkawego piwa. Nie wiem, może i tak, że się pobrali. Też była ładna dziewczyna. Blondynka? Zapytał znów Gienek. Nic a nic go to nie obchodziło. W dalszym ciągu czuł dręczącą pustkę i niesmak. Brunetka, rzekł Heniek. Pamiętam jak dziś. Ten facet był blondyn. Nie mogłem zrozumieć, dlaczego taka ładna dziewczyna chodzi z takim łachudrą. Nie wiem, mruknął pan Gienek. Splunął gęstą śliną. Był zły na Heńka. Przypomniał mu, że on sam ma brzydką i dość głupią żonę. Powiedział, pewnie jakaś szmata. Może. Teraz cicho, rzekł Maliszewski. Poszedł przodem, oni szli za nim, wolno, starając się nie robić hałasu. Było już szarawo. Słońce uciekło, na trawie kładły się błękitnawe cienie. Maliszewski w pewnym momencie odwrócił głowę i zawołał cicho: chodźcie. Podeszli na palcach kilka kroków i zobaczyli chłopaka z dziewczyną. Leżeli obok siebie. Dziewczyna oparła swoją głowę o ramię chłopaka i przytuliła się do niego całym ciałem. Leżeli zmęczeni miłością i upałem. Byli młodzi i ładni oboje. Jedno ciemne, drugie jasne. Sukienka dziewczyny była uniesiona. Miała długie, mocne, brązowe nogi. Ładna, rzekł Heniek. Bardzo ładna. Mówiłem, powiedział szeptem Maliszewski. Stali w milczeniu. Pan Gienek znów oblizał wargi i pomyślał o swojej żonie z dreszczem nagłego wstrętu. Maliszewski uśmiechnął się głupkowato. Heniek jeszcze bardziej opuścił ciężkie powieki i postępował z nogi na nogę. Nagle zapytał z rozdrażnieniem. Robimy coś? Ty, powiedział Maliszewski, zrób im coś takiego, żeby się nie pozbierali ze śmiechu do końca życia. Ty to możesz zrobić, Heniek. Heniuś, powiedział pan Gienek, najlepiej ich nastraszyć. Przytaknął palcami i powtórzył. Ona jest strasznie ładna. Już dawno nie widziałem takiej lalki. Jeszcze dziecko. Nie powinni tego robić. Nagle zniecierpliwił się i rzekł do Heńka. Zrób im pan co, bo jak nie, to ja im bombę zasunę. Czekaj pan, powiedział Heniek, to już lepiej ja. Patrzył przez chwilę na brązowe uda dziewczyny i na twarzy jego malowała się męka. Potem wyszedł zza drzewa, stanął przed młodymi, zmrużywszy oczy rzekł. W tatę i mamę się bawicie? Smacznego!